Ulica Połczyńska dziesięć, tu właśnie mieści się, jak widzicie, siedziba Polskiego Związku Bokserskiego. Zapraszam teraz do środka, przyjrzyjcie się miejscu i kulisom pracy ludzi, którzy tutaj na co dzień są zatrudnieni. Znajdujemy się w sekretariacie Polskiego Związku Bokserskiego, a tuż obok mamy gabinet pana prezesa, gdzie pojawiają się także oczywiście ludzie z zarządu. Tu odbywają się bardzo ważne, strategiczne narady tyczące polityki Związku Bokserskiego. To jest właśnie miejsce, gdzie zapadają te absolutnie kluczowe decyzje. To jest oczywiście dzień roboczy pani Ewelina, która odpowiada też za wiele kwestii związanych z przekazywaniem informacji na zewnątrz i do wewnątrz, jeśli chodzi o Polski Związek Bokserski. A teraz, proszę Państwa, przechodzimy do gabinetu pani sekretarz generalnej, pani Małgorzaty Skiby. Proszę bardzo. Ona też oczywiście odgrywa tutaj niezwykle istotną rolę, jeśli chodzi o kwestie związane z działalnością Polskiego Związku Bokserskiego.
Czasami jest ciężko, ale zawsze bardzo dynamicznie, ciekawie i fajnie.
Tak wygląda centrum dowodzenia, jeśli chodzi o Polski Związek Bokserski, a teraz pokażę Wam jeszcze inne, niezwykle ważne oczywiście i funkcjonalne pomieszczenia. A teraz zapraszam Was do Wydziału Wyszkolenia Polskiego Związku. Popatrzcie, tu jest przygotowany wszędzie sprzęt dla naszych reprezentantów, reprezentantek, dla młodzieży pięściarskiej. Od stroju zaczyna się to wszystko, by prezentować się odpowiednio, elegancko, a później oczywiście swoje umiejętności ringowe także pokazywać na bardzo wysokim poziomie. A teraz pokażę Wam specjalne miejsce, skąd właśnie emitowany będzie program Śniadanie z boksem.
A tak wygląda miejsce, z którego emitowany będzie program Śniadanie z boksem. Tutaj co tydzień będą zasiadali goście i gospodarze.